Dzień dobry, piąteczku, dzień dobry. Zobaczcie, jak ładnie u mnie. Widzicie? Ale ekstra, dużo śniegu. A ja właśnie wyruszam. Fajnie w ogóle, że śnieg spadł i w ogóle tak zimno się zrobiło, bo to jest też potrzebne i ważne. W ogóle fajnie się czuję, jak jest tak nie taka mokra plucha, tylko właśnie tak przyjechałam teraz tutaj kupić dla Paula jakąś przekąskę, bo na kartce, którą otrzymaliśmy, właśnie związaną z wyjazdem Paula, jest napisane, żeby miał właśnie jakąś przekąskę. No więc idę mu kupić, ale stanęłam tutaj przed taplicą, na której są właśnie wywieszone plakaty. Cóż takiego na, na walentynki przygotowało Netto. Pokażę wam. Oczywiście czekoladki, które Pedro uwielbia. Wczoraj już wam pokazywałam. Tutaj jest akcja jakaś, cztery sześćdziesiąt dziewięć kosztuje. Tutaj jest jakiś, chyba nie wiem, co to jest, jakieś małe chyba wino czy coś takiego. dwa dziewięćdziesiąt dziewięć sekt. Oczywiście oni to w sekt nazywają. Haribo nawet jest walentynkowe, jest specjalna edycja walentynkowa, osiemdziesiąt dziewięć eurocentów. Co tu jeszcze jest? Tu jest jakaś świeczka, cztery siedemdziesiąt dziewięć, tutaj jakieś takie kwiatki, osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, tutaj macie dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a tu też jaka różyczka fajna, sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. No i oczywiście nie może zabraknąć herbaty. Tekany dwa czterdzieści dziewięć. No to idziemy do środka. Są nawet truskawki. I tutaj oczywiście piszę I love you macie. Tu jest po portugalsku ti amo. Ich liebe dich oczywiście po niemiecku. A truskawki są skąd? A truskawki są z Hiszpanii. Ale słodkie, naprawdę. Taka różyczka, zobaczcie, no. I to kosztuje sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale ekstra, to mi się podoba. Bardzo fajne. Tu są takie kwiatki w doniczce. To one kosztują pięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Ale... O, tu jest fajny bukiecik. O Jezu, ile róż. O, to jest też piękne. Z takim serduszkiem. Tutaj te kuleczki.
Chociaż nie, ten storczyk kosztuje osiem dziewięćdziesiąt dziewięć. Ależ tulipanów. Lubię te kolory. Jezu, już mi pachnie. Te tulipany bym kupiła. E, ile kosztują? sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo ładne, podobają mi się. A tu słuchajcie, macie nawet książkę Romansik Valentina. O, jakieś trzy są, trzy historie, trzy romany. I tu też są trzy. Zobaczcie. Romany mit Herz. Można se poczytać i się przenieść w świat fantazji. Jakie kubeczki. Ona i on. A wiecie co? Wezmę dla mnie i dla Petra taki kubeczek na walentynki. No i tutaj zobaczcie, siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za taki właśnie koc czerwony. Powiem wam, że bardzo fajny w dotyku. No i wiecie, akurat czerwony taki, taki właśnie na dzisiejszy dzień. Ja w ogóle lubię czerwony. W ogóle muszę wam pokazać, to jest fajna bluza dla, dla dziewczyn. No też dla kobiet, bo tutaj macie X X L, od M do X X L. Ale fajna właśnie bluza. I ona tak naprawdę ma osiemdziesiąt bawełny procent. Queen. Trochę taki duży napis z tyłu, ale dla dziewczyny fajna. Ogólnie to muszę wam powiedzieć, że zobaczcie, ile już jest na zająca różnych rzeczy. Pełno, pełno zajączków. Jakieś z orzechami, z marcepanem jajeczka. Tutaj są jakiś krem ajer. Takie zajączki. Tu jest marcepan. Takich nie jadłam. Wyglądają ładnie. A tu jest Lieblings. Trufel, praliner. Tutaj zajączki też. Jajeczka. dwa czterdzieści dziewięć, euro dziewięćdziesiąt dziewięć takie. Kugel, Ajer, Likor.
Zobaczcie, co ja tutaj kupiłam dla mojego Paula. <laughs> Dla Paula kupiłam skarpetki, bo już mu się pokończyły. One kosztowały chyba jakieś tam czternaście euro. Takie skarpetki. Kupiłam mu też no, żel do mycia na wyjazd. Kupiłam mu, zobaczcie, polskie kabanosiki, bo on lubi. Kupiłam też gofry. Oczywiście to, co Paulo lubi, nie? Pringlesy. Jeszcze dostanie Haribo. Miał dostać przekąskę, to dostanie. No i jeszcze oczywiście Fantę. Jedną i drugą, bo on też jest fanem Fanty, uwielbia. A tutaj jest do domu takie pieczywko. Wzięłam taką bruskietę ala. Oczywiście mój e, pasztecik, który uwielbiam. Bateryjki, bo nam się skończyły do pilota. Dla Kici coś dobrego i miłego. Tu Kicia jeszcze dostanie saszetki. I tu jeszcze takie saszetki z szeby, bo ona lubi w ogóle szebę bardzo. Dostanie też mleczko, bo ona też lubi. I zobaczcie, tutaj wzięłam takie galaretki, chociaż ja nie lubię, ale dla Pedra, bo on lubi galaretkę. Osterżelemiszung. I słuchajcie, kupiłam dla mnie i dla Pedra z okazji walentynek po kubeczku. I sobie zrobimy kawkę w takim dużym kubku dzisiaj. Z okazji walentynek. I ile za to zapłaciłam? Już wam mówię, bo akurat mam paragon. czterdzieści dziewięć dwadzieścia dwa. Ojej, zobaczcie, ja tutaj wracam, mam zakupy. Zobaczcie, co tutaj jest. Co tutaj czeka na mnie. Ludzie, o, ojeju. Oh my god. Aż muszę zobaczyć, ja się nie spodziewałam, naprawdę. Ja się tego nie spodziewałam. Moi drodzy, ja po prostu jestem naprawdę <laughs> zdziwiona. Już tutaj wołam zaraz Pedra. Pedro! Ja dopiero wróciłam do domu i ja jestem po prostu w siódmym niebie. Zobaczcie, jak te kwiatki w ogóle, jak one pięknie wyglądają. Mm, piękne, cudowne kwiatuchy. Pedro, łobuzie, <laughs> niespodzianka.
Niespodzianka. <laughs>
Ale zrobiłeś mi niespodziankę, naprawdę. Ja, ja w ogóle nie myślałam.
No, widzisz.
Nie byłam, ja tutaj...
Najlepsze, kiedy nie myślę i nie ma żadnego expectation.
Mhm. Nie, bo ja niczego nie oczekiwałam, bo myśmy sobie powiedzieli, że my jak zwykle robimy sobie kolację. Ja zawsze wierzę, że my robimy kolację, a tutaj Pedro <laughs> coś innego przygotował. Ale czekajcie, zobaczymy, co tu jest. Ojeju. Jeszcze doskonale wie, co ja lubię. <laughs> Victoria's Secret, uwielbiam, uwielbiam.
Mm. Co? Raffaello. Mm. Serduszko, będziemy razem jeść, nie?
No.
Gdzie jesteś?
Skawa.
Pan. Gdzie pan jest? Zaraz robimy kawkę.
No, zrobimy kawkę i możemy próbować.
I będziemy jeść. Serduszko. Możecie pisać, co wy tam dostaliście. Albo same sobie zrobiliście, bo mówię, można sobie samemu kupić. Ja na przykład, powiem wam szczerze, dzisiaj byłam w tym. Właśnie, muszę ci powiedzieć, Pedro, bo jak wracałam, to byłam dzisiaj w Netto i chciałam sobie kupić kwiatki.
No. A, no.
<laughs> Chciałam sobie kupić kwiatki, bo ja wiedziałam, że myśmy ustalili, że my nic nie robimy.
<laughs>
Ale, Pedro, ja ci pokażę, co ja kupiłam. Teraz pokażemy Pedrowi, bo on nie widział. Pedro, zobacz. Bo ja kupiłam
O, fajne.
dla, dla ciebie i dla mnie.
No, super. No, ładne.
Ładne, nie?
No, para.
Zobaczcie, muszę wam pokazać, chociaż byście już widzieli, ale właśnie weź wyjmij, Pedro. Kupiłam dla nas, dla mnie i dla Pedra. Wiecie, ja tak po praktycznemu, nie? Zadziałałam, żeśmy mieli z czego pić kawkę. Bo to jeszcze będzie taki duży kubek. Uhuhu. O Jezu, jakie piękne te kwiatki. Piszę für dich. Już wam pokazuję. Pedro tutaj otwiera. Ale jeszcze raz wam pokażę. Tutaj piszę für dich. Jest taka, takie coś tam, żeby dobrze one stały. Te kwiatki. O Jezu, jakie piękne. I kolory wszystkie mi się podobają, bo lubię i czerwień, i taki róż, i żółty. Ekstra. O nie! Du passt genau in mein Herz.
<laughs>
Ludzie. To ty byłeś ten, ty byłeś tam. A kiedy ty wcześniej kupiłeś? Wczoraj? Wczoraj?
No.
Już miałeś to kupione?
No.
Ale numer. Jeju, ja jeszcze mam karteczkę napisaną. Oj, oj, oj. Po portugalsku. Mm.
Zobacz, jak fajne.
Ale zobaczcie, jak fajnie wyglądają. Love him. I tutaj jest love her. Także to jest love him, to jest mój kubek.
No.
A to jest twój.
No.
Love her. A dziwny, a nie, bo można też tak, odwrotnie można postawić, nie?
No.
Zobaczcie.
Są to samo.
Ekstra kubki. No to...
Ale ja też mówię, dziękuję moja żona za ten prezent.
<laughs>
Też było niespodzianka dla mnie.
No nie kubek.
No tak, kubek.
No kubek, niespodzianka, ja mówię.
No. Ja myślałem, to bardzo, bardzo fajne.
No, ja też.
<laughs>
O. Także wiecie co, trzeba celebrować. Naprawdę, ja często właśnie mówię wam, Żebyście doceniali to, co macie, bo właśnie tak żyjemy szybko, nie?
No tak.
Żyje się szybko, w pędzie takim i nie doceniamy właśnie tego, co mamy, a czasami szukamy czegoś innego, co jest po prostu nieistotne, nieważne i zbyteczne dla nas, wiecie?
No.
A trzeba właśnie doceniać to, co się ma, szanować, nie?
No tak, i będę więcej zadowolony.
I będzie naprawdę tak.
Więcej szczęścia na swoje życie i można jeszcze dalej e, budować na swoje życie, kiedy e, masz osobę koło ciebie, która jest prawi, prawdziwa partner.
Mhm. Właśnie, która jest prawdzi- która, osobę, która jest prawdziwym partnerem, partnerką. Dokładnie. Życzymy Wam tego, moi drodzy. Życzymy Wam dużo, dużo miłości. Jeżeli jesteście sami, to życzymy Wam oczywiście tej drugiej połówki. Jeżeli pragniecie tego, to życzymy Wam, żebyście znaleźli tą drugą połówkę, żebyście nie byli nigdy samotni. A w ogóle jak jesteście sami, to wpadajcie do mnie na konto. Ja Was serdecznie zapraszam. Zapraszamy my, nasza rodzina zaprasza Was do nas. Wpadajcie, przychodźcie, piszcie do nas też właśnie komentarze, dzielcie się. Ja zawsze odpisuję, więc i Wam odpiszę, a jak nie, to powiem do Was po prostu przy najbliższej okazji coś w filmiku. No, a słuchajcie, my teraz się zabieramy za... Ja robię szybko obiad, bo dzisiaj Paulo wyjeżdża. Musimy go spakować, więc jeszcze z nami pojedziecie Paula zawieźć oczywiście do miejsca, gdzie spotykają się grupą. Paulo już tutaj spakował sobie torbę, schowa jeszcze aparat.
Taką dużą on bierze?
No.
Jakby normalnie na tydzień szedł.
No ubieraj buty i wychodzimy. Już dojeżdż- dojeżdżamy już. Udało się.
Spóźnieni.
Spóźnieni przez korki. O, autobus już jest. O, pokażę wam, autobus już jest. Autobus już stoi. To jest ten autobus. O, i tym autobusem będzie Paulo jechał. Już dzieci są w środku i tylko Paula nie ma. Walizeczkę. Chodź, Paulo, idziemy. No i Paulo już siedzi w autobusiku i jedzie do klasztoru. O God. Już dzieci siedziały w autobusie, także Paulo już też już wsiadł i zaraz będą odjeżdżać. Jeszcze za nami jeszcze jedna dziewczynka, dwie dziewczynki w sumie przyjechały jeszcze, nie? Jeszcze dwie dziewczynki przyjechały i no, także Paulo teraz jedzie do klasztoru spędzić walentynki.
Nie? Walentynki w klasztorze.
No, ale może, ale może być fajne, bo widziałem, jak są dziecko tam, są chłopiec, dziewczynka.
I to takie fajne chłopcy, chłop, chłopaki są właśnie takie duże, nie takie małe jak...
No tak, no, jego, jego wieku.
Akurat słuchajcie, jak jechaliśmy, to taki korek, korek nas spotkał, że już myślałam, że nie zdążymy, ale na szczęście, na szczęście zdążyliśmy. I jeszcze oprócz nas ktoś też się spóźnił. W sumie to za dwie minuty mają odjechać, równo o szesnastej. No ale fajnie, wszystko żeśmy spakowali, wszystko Paulo zabrał, nie?
No.
Wszystko zostało przygotowane.
Dużo dla ubrania, coś do jedzenia tam, przekąska.
Dużo ma ubrań, przekąskę też dostał. Tak, ręczniki w sumie było napisane, że nie trzeba, ale wpakowałam Paulo. Paulo dostał swój. Wiadomo, niektórzy lubią swój ręcznik, nie?
No.
A poza tym nie wiadomo, może być za mało albo coś, nie? Tych ręczników.
No tak.
A w ogóle pokażę wam, bo tutaj ładnie wygląda w ogóle za oknem. Zaraz wam pokażę, żeście zobaczyli. Zobaczcie, jak ładnie wygląda. Tak jest oprószone śniegiem. Bardzo ładnie. W tym roku, w tym roku żeśmy praktycznie nie widzieli czegoś takiego. W tym roku praktycznie takich krajobrazów żeśmy...
Może w tym roku jeszcze zobaczymy, bo jest mama dwadzieścia pięć.
<laughs> No, jeszcze nie widzieliśmy, ale y, to jest właśnie pierwszy raz chyba. Nie pierwszy raz? Może drugi?
No.
Nie, pierwszy chyba.
W tym roku pierwszy.
W tym roku pierwszy raz widzimy.
Ale może jeszcze w grudniu.
Nie w grudniu, tylko może jeszcze w marcu troszkę będzie. Nie, w marcu raczej wątpię, ale może pod koniec lutego jeszcze. I to by było na tyle w tym filmiku. Jak zwykle komentujcie, subskrybujcie i polecajcie i przychodźcie, bo ja zawsze na Was czekam. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pa, pa!
Tak.
Pa, pa.